Gdzie pani ma kamerę?
To jak policjant ci kija w dupie, z, z
No wyciągnę, normalnie mam kamerę.
A ma pani w dupie ki tego, tego.
dupy wyciągnie. Przecież smarowałem Altocetem, to wiedziałem, nie dość, że obiektyw wystawał.
Nie no, taką kamerę mam, nie? Tylko że ona...
A skąd pani to wyciągnęła?
Z dupy!
No z dupy.
Pani ma taką pojemną?
Dobra, pan przestanie, no ale mam ten drona jeszcze, nie?
Sorry, sprawdzałem.
Który sobie lata.
Sprawdzałeś?
Ja tam, ja tam kurwa nogami chodziłem.
E, Pani
A, no to
No,
dziewczyno, mam pytanie.
git. No to ty.
pan sobie nie wyobraża za dużo, panie policjancie.
Czy mógłbym przeprowadzić na pani e, płukanie żołądka ze względu na to, że może mieć niebezpieczne przedmioty?
Nie, idę sobie, chodź Jacuś, idziemy.
Chyba psycha city.
Zapraszam panią, zapraszam.
Chyba psycha sitting chyba.
Zapraszam na płukanie żołądka.
Po co?
No pani ma dziwne rzeczy w dupie.
No dobra, pan się uspokoi, przecież żartowałam.
A to, a to nie jest ten z odbytem koszulki?
Nie widziałem, że jeszcze nie rozpalałem.
Ona jest taka mała, ta kamera jest mała, proszę pana, mieści się w kieszeni. Jak ja ją dotknę, to ona się powiększa.
Tak, jest bardzo mała, <laughs> jest bardzo mała.
Ona jest na dotyk, ona jest na dotyk. Jak ja ją dotknę, to tak samo jak fujara. Dotknie panu kutasa, kobieta dotknie kutasa, to jak jest taki malutki jak pana, to się robi potem taki duży.
On lubi. Ja pierdolę, nie mogę, nie.
Czaj panu pasę?
Nie mogę.
No to tak samo z kamerą. Dotknę, dotknę kamery i kamera <laughs> się robi duża.
Czekajcie chwilę. Ej, Kornelia! Kornelia! Chodź tu.